Siemane, mane, maneczko, mordeczki, ja jestem Kurcix. W dzisiejszym odcinku mamy do otworzenia dużo skrzynek. A i w ogóle y, przepraszam was za tą przerwę, ale byłem na wakacjach i nie miałem jak nagrać. Ale no, lecimy z odcinkami, nagrywaniem, no. Możesz zostawić łapkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem. A i ten screenshot y, na TikToku, co widzieliście na początku filmu, to jest y, mój TikTok, także wy możecie na niego wbić, polubić film jak chcecie, no. Dać mi jakieś wyzwanie, ja je na pewno zrealizuję, no. Yy, także co? No mam dzisiaj do otworzenia trzy megaboxy. Chyba pięć, sześć bitboxów. Jak coś dropnie z tych skrzynek, to yy, otworzę jeszcze, to je, znaczy kupię tego megaboxa ze Star Pointy. Yy, no. No. Zagramy sobie też jedną gierkę Piper. No. Także zaczynamy, gra solo. Oczywiście. Ja mam w ogóle nowy Piper, gadżet do Piper. Nie mam tego takiego autonamierzenia, tylko mam to takie spowolnienie. Ale ten gadżet też jest mega fajny i mi się podoba, bo można nim szybko uciec przez jakąś pam, przed jakąś pam na początku rundy. No dobra, zbieramy sobie. Dobra, tutaj jest Rosa, na której sobie mogę trochę ulta nabić. Bez problemu. O. Dobra, może mi się tam jakoś uda ją strzelić. A dobra, ucieka Siewa Obi, ale mnie dosięgnęła. No au, au, Piperko, no. Dobra, zbieramy kolejnego cuba. Tutaj jest jakaś bina cubu jednym. Ma tego strzała dobrego. O, fajnie się już... No nie, jeszcze raz. Ucieka, kurde, skurczybyk chce uciec. O, trafiona. Yy, dobra, mam ulta naładowanego. No. Jeszcze gadżetu nie zużyłem, więc fajnie, fajnie, dobrze zaczęliśmy. Wow, tam ktoś kogoś zniszczył. Ja się boję, że tutaj Rosa w tych krzakach kampi. Dobra. Ida. Jolo. Nice. Ktoś jest w tych krzakach?
Nice.
Proszę wyjść, ktoś jest? Nie ma na szczęście nikogo, a pykniemy sobie emotkę, bo mogę. Wow, tylko trzech zadymiarzy zostało. I jakaś... Ej, kruk na siedmiu kubach. Kurde, bez sensu to było. A, bo to jest mapa z bossem. O. O kurde. No, Daryl na dwunastu cubach. Dobra, jak ten bot go bije.
Dobra, biorę cuby. Tak robię. Pyk, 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 pyk. No nie. No niestety, no ale jest drugie miejsce. Myślę, że nie będziemy już grać, bo nam dobrze poszło. Plus osiem pucharków. No fajnie, szesnasta ranga na Piper. Ogólnie mam w planach wbić Piperkę na dwudziestą rangę. Yy, no, także no. Yy, teraz czas na skrzynki. Módlcie się w komentarzach, możecie też zostawić łapeczkę w górę, jak chcecie, żeby mi coś dropnął.
No dobra, zostawiamy.
O Boże, długo zbierałem te skrzynki, naprawdę. O, no. Yy, dobra, może pierw otworzymy te małe, później te yy, beatboxa, a potem w końcu megaboxy. Albo nie, pierw otwórzmy sobie gwiezdne żetony i takie, takie pierdoły. Yy, tylko chcę zobaczyć, żeby sobie ułożyć, do kogo chcę te gwiezdne żetony. O, spoko. Yy, to tak, na początku może z alei pucharków, odbierzemy sobie hajsik. O nie, bo muszę pierw poprzednią nagrodę zebrać, a to kicha. Yy, dobra. To otwórzmy sobie małą skrzyneczkę. Oczywiście nic. Kolejną. cztery do Broka, sześć do Mortisa. Yy, no, te... U, nie chcę Brock. Yy, to tak, ten punkty mocy niech otrzyma mi Ems. Yy, dalej. Poproszę monetki. Dziękuję. Te punkty mocy niech, yy, te punkty mocy niech o, utrzyma, otrzyma kto, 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 yy, może, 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 kurde, nie wiem. Nani niech utrzy-, otrzyma, bo też ją mam na mojej mocy. O, skrzyneczka. Ty! Max! Max z małej skrzynki! Max! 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 Jezus Maria! Ludzie! Jezu, Max! Jezus Maria, robię fikołka zaraz. Jezus Maria, Max!
Tak wiemy, że nie zrobisz, grubasie.
Z małej skrzynki, Jezus Maria, co tu się stało? O Boże, Max! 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 Mam Maxa! Jezu! Nie wiem, myślę, że nic nie dropnę, naprawdę. Jezus Maria. Jezus Maria. Boże drogi. Boże drogi. Nie no, ja już jestem zadowolony z tego openingu. I teraz na przykład kruk, nie no. Ale B, cztery punkty, Dynamike sześć punktów. Coś mi internet szwankuje, bo tak wolno te skrzynki się otwierają. No, jeszcze odbierzmy sobie dziesięć gemów. Jezus Maria, Max. Jezus Maria, chyba Supercell chce, żebym na zawał umarł. No dobra. Jezus Maria. Dobra, otwieramy Big Boxa.
Y, czterdzieści cztery golda, dziesięć do Bo. Oczywiście nic nie ma. dwanaście do ośmiu bita i o, piętnaście do Naniego. Słaby ten beatbox jakiś. Łe tam. Y, dobra, kolejny. Y, sto czternaście golda, osiem do Pam, y, szesnaście do Mortisa i trzydzieści do Tika. No. Y, dalej lecimy. siedemdziesiąt osiem golda, y, dziewięć do Bulla. No nic nie ma. dwanaście do Naniego i dwadzieścia do Franka. Y, sześćdziesiąt jeden golda, y, osiem do Broka, nic nie ma. Oczywiście Penny czternaście, Karl, y, szesnaście. Jezu, co te beatboxy takie dzisiaj lipne są? Y, czterdzieści sześć golda, o, trzynaście do Maxa, nic nie ma. Nie, nie, nie ma. dwadzieścia do Shelly, o, jest jakiś bonus. dwadzieścia do Jackie, o, i po dwa żetonów, token doubler. Fajnie. I co? A nie, jest jeszcze jeden beatbox. Mm. Ty, dwa przedmioty? Z beatboxa? Jezus Maria, sześćdziesiąt siedem monet, czternaście do Pam i dwadzieścia jeden do Karla. Boże, ten beatbox mega słaby, naprawdę. Dobra, czy to wszystkie beatboxy? No jeszcze jest ten zalej pucharków. Dobra, otwieramy megaboxy. Na pewno y, kupuję megaboxy za token doublery, za to, za tego maxa to na pewno. I megabox leci! Ja nie patrzę. No nie, pięć przedmiotów. sto dziewięćdziesiąt siedem golda, y, dziewięć do Tika, dawaj. Y, jedenaście do Bo, y, dwanaście, dwadzieścia dwa do Rosy, y, pi-, czterdzieści trzy do Bulla, sześćdziesiąt dziewięć, u, sześćdziesiąt dziewięć do Bibi. Y, dobra, odbieramy monetki. Wow, y, te punkty mocy niech mi otrzyma. Ym, niech mi otrzyma Max. No i monetki zbieramy. I to wszystko z alei pucharków. Jeszcze mamy, y, dwie skrzy-, trzy megaboxy. No nie, no pięć przedmiotów. sto dziewięćdziesiąt cztery golda, dziesięć do Nity, y, dziewiętnaście do Piper, <clears throat> trzydzieści do Dynamike'a, nic nie ma, y, trzydzieści sześć do Pam i czterdzieści dziewięć do ośmiu bita. O, fajnie, do ośmiu bita i do Pam. Y, dobra, ostatni megabox. Proszę, gadżet chociaż. No nie ma, no, pięć przedmiotów, jak zwykle. dwieście pięćdziesiąt osiem golda, y, dziesięć do Penny, trzynaście do Franka, y, siedemnaście do B, nic nie ma, y, dwadzieścia sześć do Poco i pięćdziesiąt cztery do Jessie. O, do Jessie, fajnie. Y, no i ostatni megabox, proszę, naprawdę, proszę. Dropnijcie mi coś. Proszę, super, naprawdę.
Hmm. Może łok... Nie, nosem otworzymy. No nie, no pięć przedmiotów. dwieście trzydzieści siedem monet. jedenaście do Franka. dwanaście do Colta. dwadzieścia trzy do Piper. Do pana P trzydzieści osiem. Do El Primo pięćdziesiąt jeden. No, fajny opening, mega się cieszę, naprawdę chciałem mega maxa. Naprawdę, tak chciałem maxa, nie wyobrażacie sobie tego. No niestety wszystkie już star-, y, no gwiezdne żetony wydałem, więc nie ma nawet jak beatboxa już kupić. No ale jest max na moim kan-, koncie i to już jest dwudziesty dziewiąty zadymiarz. Wow, naprawdę wow. Od razu go ulepszę. Yy, no, mam go już na trzeciej mocy. W ogóle ostatnio mega dużo nu-, do, przepraszam, bo dobra. Yy, ostatnio mega dużo nowych brawlerów trafiam, na przykład tak, Max. No Ems to, no ten, ale zaliczmy, że dwa. Kogo ostatnio dropnąłem? Na niego trzy. Pana P cztery, Jackie pięć. Naprawdę, naprawdę. Jestem mega zadowolony. Yy, no dobra, to ulepszajmy se Jackie na... U, mam dwa tysiące hajsu ponad, wow. Yy, dobra, na pewno na niego ulepszamy. Na czwartą moc. Kogoś jeszcze? A, i Ems na czwartą moc. I to tyle, no. Mm, zagrajmy jedną gierkę jeszcze Maxem, chociaż... Nie no, dobra. Zagrajmy sobie jedną gierkę Maxem. Boże drogi, co tu się stało? Masakra. Masakra. O, znaczy, w ogóle ja nie grałem nigdy jeszcze Maxem. Jestem ciekaw, to mój pierwszy raz. Dobra, najsik. Jaki on jest szybki, wow. E, dobra. Dobra, chyba nikogo nie ma w tych krzakach. E, dobra. Najsik. Wow, jak on fajnie szybko tak rozwala te skrzynki. Wow, ale uciekłem temu Brockowi w ostatnim momencie, co? E, dobra. E, tutaj nikogo nie ma. Wow, tam jest jakaś Rosa, pani Rosa, pani Rosa. Ale dostała hity. Ty, ona dostaje, ona już nie żyje. Najsik. E, dobra, tam jest bo jakiś na środku. Czy w tych krzakach nikogo nie ma? Żadnego bula? E, dobra, ja się tak spróbuję na niego zaczaić trochę. Dobra, jak on zbije skrzynkę. Biorę? No. Wielkie starcie. E, jego chyba super atak to jest chyba przyspieszenie. Nie pamiętam dokładnie. E, dobra, zaraz tego wytestujemy ogólnie. Kto w ogóle jeszcze został, bo ja nawet nie wiem. O, y, i mamy ten. No, dziesięć. Y, Jezu, nie pamiętam, Boże. Kostek mocy, o. Nazwijmy to kostkami mocy. O, tam jest Daryl na dwóch cubach. Łe, to panie Daryl. Dobra, to ja ucieknę jeszcze.
Dobra. Wow, jaki szybki. No. Ale fajna emotka, y, no. Także łatwa gierka. Pierwsza gierka Maxem, naprawdę mega mi się gra tą postacią. Y, No. Także co, o, osiemdziesiąt osiem masz. Yy, no, to by było dzisiaj na tyle, no, z tego odcinka. Ym, I co, no. Ja się żegnam z wami. Oczywiście, no, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę wraz z dzwoneczkiem, no, a ja się z wami żegnam. Pa, pa. Siema, jeszcze dogram wam coś, żeby było trzynaście minut. Także co, ja jeszcze przetestuję sobie gadżety i star powery do maksa, jakie mamy. Teraz Max załadowuje swój super atak w biegu. O, fajne. Max załadowuje... To ładowuje... Nie, zobaczę ten i gadżet zobaczę. Dobra, zrobimy szybką gierkę, takie boty. No, y, zobaczyć tylko po prostu. Y, to ma być dosłownie minutka, dosłownie. Y, dobra, zobaczymy, co to daje. Co to daje? A, że chyba jak strzelam, że... A to? O ja, to jest takie coś jak szelki, y, chyba gadżet. Y, no, dobra, to przetestuję jeszcze ten drugi. Y, dobra. O, i jeszcze ten, szybko. No. Y, dobra, y, to zobaczmy ten super atak. A, i to jest takie automatyczne ładowanie ulta jak Daryl. Y, No, także co, ja już wszystko wiem, także ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, suba wraz z dzwoneczkiem. Y, No, wow, jakiś kosmita tu przeleciał. Y, No, a ja także się z wami żegnam i pa pa.